Siemka! Miałam w planach wypuścić dzisiaj zupełnie inny materiał, ale stwierdziłam, że chcę opowiedzieć o czymś, co wątpliwościach, które nurtują mnie już od ładnych paru lat, a wczoraj poczułam się striggerowana do tego, żeby o nich opowiedzieć. No i to nie jest żadna tajemnica, bo już widać po tytule, że chodzi mi o kwestię działalności charytatywnej. I po prostu chciałabym opowiedzieć o paru rozterkach, które mam w związku z tematem bardzo szeroko pojętym. Mam też szczerą nadzieję, że nie wsadzam kija w mrowisko. Ale dlatego chcę jakby się wypowiedzieć w takiej pełniejszej formie i tak bardziej szeroko na ten temat. Więc pierwsza zasadnicza sprawa. Ostatnią jestem osobą do tego, żeby namawiać ze zrezygnowania z jakiejkolwiek działalności dobroczynnej, charytatywnej, z pomagania komukolwiek. Zupełnie nie o to mi chodzi. Natomiast uważam, że pomaganie jest bardzo trudną rzeczą. Skuteczne pomaganie, przemyślane, długofalowe, takie, które ma przynieść coś dobrego, jest naprawdę bardzo trudną rzeczą i trzeba jakby umieć wziąć pod uwagę bardzo wiele kwestii. Jakby samo, nie wiem, <laughs> przekazanie komuś pieniędzy, czy przekazanie komuś jakiejś konkretnej rzeczowej pomocy rzadko kiedy jest takim jedynym albo najlepszym sposobem rozwiązania problemu. I uważam, że w ogóle wszystkie osoby, które trudnią się działalnością charytatywną, pomocą społeczną, pracą we wszystkich fundacjach, to jest tak cholernie ciężka praca i tak trudna, że aż ciężko mi to sobie wyobrazić. Więc jakby mam ogromny szacunek zawsze dla tych ludzi. Natomiast jakby widzę też w otoczeniu wiele przykładów, które pokazują, że dobroczynność może być dla mnie bardzo niejednoznaczna, bardzo skomplikowana i taka no niepozbawiona problemów. Problemem jest to, że ktoś może chcieć wykorzystać taką działalność charytatywną, wykorzystać czyjś problem, czyjeś nieszczęście do poprawy własnego <laughs> wizerunku i to jest całkiem częste. I wiecie, cała idea odpowiedzialnych organizacji, które trudnią się jakąś tam działalnością, wszystkie osoby znane, które wykorzystują i publicznie pokazują, że pomagają, to jest zawsze jakiś, do jakiegoś stopnia, to się, <laughs> dobra, to różnie wygląda, ale to zawsze do jakiegoś stopnia jest kwestia poprawy własnego wizerunku. I to jeszcze mnie tak strasznie jakby nie odrzuca, Bo wychodzę z założenia, że nawet jeżeli ktoś nie ma takich czysto altruistycznych intencji, to zawsze wynika z tego jakaś pomoc, coś dobrego, więc to zawsze jest na plus. A dodatkowo może ta osoba przy okazji, jakby robiąc sobie gdzieś tam dobrze, w cudzysłowie, przy okazji nagłaśnia jakąś sprawę, która potrzebuje dobrego nagłośnienia. Więc jakby samo to mnie jeszcze aż tak nie odrzuca. Natomiast, i tu dochodzę do tego, co mnie wczoraj, powiedzmy, sprowokowało do wylania tych wszystkich moich wątpliwości tutaj. No to jest sytuacja, w której jakby działalność charytatywna spełnia funkcje, które powinny spełniać inne instytucje. <laughs> I tu chyba jest to jasne, że nawiązuję do słynnego już w internecie filmu pana prezydenta, który no, wziął udział w takim challenge'u, który nie był dla niego. Ale okej, ja rozumiem jakby ideę i generalnie jakby spoko. Natomiast w momencie, kiedy prezydent, który jest głową państwa i przedstawicielem władzy wykonawczej, wychodzi namawiać obywateli swojego państwa do dobroczynności na cel służby zdrowia, która jest w Polsce fundowana z pieniędzy publicznych, i namawia, żeby ten sam challenge podjął premier, czyli druga najsilniejsza strona władzy wykonawczej w kraju zwanym Rzeczpospolitą Polską, to robi mi się niedobrze. I po prostu <laughs> jestem oniemiała w takiej sytuacji, no bo jakby, kurczę, płacimy podatki. Znaczy, ja już w Polsce nie, ale jakby ludzie mieszkający w Polsce płacą podatki. Mnie to też interesuje dlatego, że w Polsce została moja rodzina, moi przyjaciele. Ja też bardzo bym chciała kiedyś wrócić do tego <laughs> kraju, żeby wyglądał jakoś w miarę normalnie. No i w momencie, kiedy przedstawiciele władzy namawiają obywateli, żeby dodatkowo jeszcze fundowali ochronę zdrowia, za którą już zapłacili, na którą przekazują często przez całe lata środki, no to dla mnie to jest nie halo. I jakby kolejnym takim przykładem dla mnie jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, gdzie jakby miliony złotych, które Polacy wyciągają z własnych kieszeni, są po prostu przekazywane na cele publiczne i z których korzystamy wszyscy oczywiście, ale jakby dalej uważam, że to jest bardzo dużo pracy, bardzo dużo energii. Nie tylko skupionej na samych pieniądzach, ale też w tym, żeby zorganizować te wszystkie przedsięwzięcia. Jakby taka ogromna ilość energii idzie Jakby w napędzanie państwa, które nie wywiązuje się ze swoich obowiązków poniekąd. I <sighs> to jest chyba mój największy problem, szczerze mówiąc, z działalnością charytatywną, że w niektórych aspektach, w bardzo wielu aspektach, ona jakby pełni funkcje, których nie pełni państwo i których nie pełnią instytucje, które zostały do tego powołane i których sensem istnienia jest, nie wiem, czy ochrona zdrowia, czy ochrona określonych grup społecznych, czy organizacja pewnych działań, czy dbanie o środowisko. No, to jest chyba mój główny problem. Ale <laughs> mam tych wątpliwości więcej. <laughs> To jeszcze nie wszystko. Po prostu już odhaczyliśmy tą główną, największą. I wiecie, najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że ja... <laughs> To nie jest tak, że przez to, że mam wątpliwości, to ja w tym nie biorę udziału, bo ja też przekazuję i wspieram różne bardzo instytucje i różne bardzo fundacje. I po prostu często jest tak, że działalność jakiejś fundacji mnie na tyle porusza, że chcę w tym wziąć udział i widzę w tym sens i widzę, jak świetnie sobie radzi dana instytucja i uważam, że warto ją wspierać. Co więcej, <laughs> mam specjalnie określony miesięczny budżet mojej pensji na to, żeby wspierać określone organizacje. To są często małe, lokalne inicjatywy, ale to robię i <laughs> mimo moich wątpliwości. Natomiast no, to nie przeszkadza temu, żeby te wątpliwości cały czas były. Przyznaję też, że zawsze dużo bardziej podobają mi się wszelkiego rodzaju inicjatywy, które opierają się na produkowaniu czegoś. W tym sensie, że na przykład firmy, które oddają część zysku na określonym produkcie na rzecz fundacji. Na przykład Pani swojego czasu oddaje tam jakiś procent określonych produktów na Kosmos dla dziewczynek. Bardzo fajną fundację. Inna taka inicjatywa, no to chyba wydawnictwo Altenberg. Wydaje mi się, że we wszystkich książkach to jest, że chyba jakiś procent oddaje na pajacyka. Bo robił to pierwszy Michał Szafrański, że on oddawał część swojego zysku na pajacyka i to jest super. To jest w ogóle chyba jedna z takich fajniejszych inicjatyw. Bardzo też podziwiam ludzi, którzy dają swój czas, którzy dają swoją ekspertyzę. Uważam, że fantastyczne jest to, że sporo prawników wykonuje pewne działania pro publico bono i po prostu za darmo udziela swojej pomocy różnym inicjatywom, różnym fundacjom i tak dalej. To jest super. Tak samo z tego, co słyszałam, sporo psychologów, terapeutów teraz w tej trudnej sytuacji swoje usługi też oferuje za, no tak naprawdę za dobre słowo.
wspierając wielu ludzi. Strasznie mi się zawsze podobała inicjatywa Akademii Przyszłości i tego, że można być wsparciem dla dzieci, które potrzebują, które nie są tak uprzywilejowane i potrzebują takiego wsparcia na polu nauki nie tylko. Więc to zawsze były takie inicjatywy, które mnie dużo bardziej cieszyły. I to mnie trochę prowadzi do mojej <laughs> ostatniej jakby kategorii wątpliwości. No bo wiecie, jakby linia między altruizmem a egoizmem jest bardzo cienka i jakby często ciężko stwierdzić, czy robimy coś dlatego, że rzeczywiście chcemy komuś pomóc, czy dlatego, że chcemy poczuć się lepiej. I w samym tym, żeby czuć się dobrze z powodu jakiejś działalności dobroczynnej, z powodu jakiegoś dobrego uczynku, uważam, że nie ma nic złego, wręcz przeciwnie. Jakby ta nagradzająca funkcja powoduje, że więcej ludzi to robi. Ale <laughs> mam wrażenie, że czasami łatwiej jest nam po prostu przekazać kwotę pieniędzy na określony cel. I wiecie, takie mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku, takiego czucia dobrze się z samym sobą, ale to jest takie łatwe, szybkie, wręcz przyjemne. Jeszcze często jest tak, że jakieś tam na przykład platformy typu Się Pomaga wysyłają podziękowanie za wzięcie udziału w danej zbiórce. I to jest zawsze takie sympatyczne. Ale to jest takie relatywnie proste i czasami często jest też tak, że wspieramy jakieś fundacje, które są na drugim końcu świata. I to w ogóle powoduje dystans, bo wiadomo, że nie jesteśmy w stanie bezpośrednio komuś pomóc. I znowu nie uważam, żeby było w tym coś złego. Natomiast często mamy w swoim otoczeniu osoby, które potrzebują naszej pomocy. To mogą być osoby w naszej rodzinie, w bliższej, w dalszej. To mogą być osoby, które mieszkają gdzieś w okolicy. To mogą być nawet nasi znajomi przyjaciele, którzy znaleźli się w jakiejś kiepskiej sytuacji i potrzebowaliby może nawet nie tyle pieniędzy, ale czasami, nie wiem, porady, pomocy, naszego czasu, a jakby ciężej jest poświęcić swój czas niż po prostu zrobić przelew i to też jest taka moja wątpliwość, którą mam też bardzo często wobec siebie i bardzo często sama nad sobą się zastanawiam. To jest też jeden z powodów, dla których parę lat temu bardziej zaczęłam się skupiać na moim takim bliskim otoczeniu i starać się też tam zostawiać swoją pomoc, która niekoniecznie orientuje się tylko i wyłącznie na pieniądzach. Więc myślę, że to jest taki dobry produkt tych moich wątpliwości, ale już się strasznie rozgaduję. A cały cymes polega na tym, że ja trochę nie mam na to wszystko odpowiedzi, że to są tylko i wyłącznie moje wątpliwości i moje problemy jakby z dobroczynnością. Zawsze się zastanawiam po prostu nad tymi różnymi aspektami. A mówię o tym dlatego, że mam wrażenie, że nie wszyscy się nad tym zastanawiają. A chciałabym, żebyśmy się trochę pozastanawiali razem, bo po prostu Temat jest trudny i jest taki niejednoznaczny. I jeżeli tak jak ja do pewnego momentu w życiu myśleliście, że działalność charytatywna po prostu jest okej, zawsze jest okej, no to jeżeli Wam popsułam, to przepraszam. <laughs> Ale myślę, że to jest ważne, żeby rozkminiać takie bardzo podstawowe rzeczy i żeby upewniać się, że zawsze jesteśmy w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o takie kwestie. W tym sensie, że zawsze rozumiemy, że każde działanie ma nie tylko ten dobry wymiar, może mieć ten zły i że warto po prostu jest o tym pamiętać. I tyle. I już nie będę niczego polecała. Jeżeli dotarliście do końca, to dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie, który już będzie bardziej w temacie kanału.